Drodzy widzowie i słuchacze, Sylwester Kłos, Klinika Dietetyczna sportsmed.pl, jedyna taka w kraju. Dziś porozmawiamy o czymś, co może wydawać się kontrowersyjne, bo twój mózg chce dla ciebie dobrze, ale czasem, no cóż, kompletnie się myli. To, co widzisz, twój mózg uważa za rewelacyjne, ale czy na pewno takie jest? Zaraz ci pokażę, jak twój umysł może cię zwodzić i co możesz z tym zrobić. A zanim przejdziemy do odcinka, zasubskrybuj ten kanał. Dobra, zagłębmy się w to, jak nasz mózg w ogóle interpretuje współczesne bodźce, bo to jest fascynujące, ale i trochę przerażające. Kluczowym graczem w tym układzie jest, no cóż, dopamina. Neuroprzekaźnik odpowiedzialny za poczucie satysfakcji i, no co to było ukrywać, motywację, taką wiecie, żądzę zwycięstwa, żądzę pokonywania, po prostu chęć rozwijania. Problem w tym, że ten układ ewoluował w zupełnie innym środowisku niż to, w którym żyjemy dzisiaj. Kiedyś wszystko, co dawało przyjemność, było po prostu korzystne dla przetrwania. Dziś w świecie pełnym sztucznych bodźców ten system często zawodzi. Poruszymy teraz przykłady mylnych decyzji mózgu. Natomiast zagłębmy się w to, jak nasz mózg interpretuje współczesne bodźce. To jest w ogóle fascynujące, ale i trochę przerażające. Bo punktem pierwszym oczywiście jest jedzenie, nie? Czyli wyobraźcie sobie naszych przodków, którzy trafili na słodkie jabłko. To jest coś jak wow, jackpot, nie? Rzadkie źródło cukru i energii, po prostu kosmos. Nawet jest historia rodem z serialu, jakim jest Nowy Styl na Apple TV. I tam w czasach II wojny światowej, w zasadzie jej końcówki we Francji, gdy znaleźli po prostu kawałek taki, no to wiecie, to właśnie mały ten kwadracik czekolady, to mówili tam, Christian, usiądźmy tutaj, jakby sobie tam, wiesz, zjedzmy, tam się podzielili tym i się po prostu rozpływali na wszystkie możliwe strony, bo to był dla nich kosmos. Więc no dokładnie tak to działa. No i cóż, moi drodzy, mózg nauczył się, że słodkie równa się dobre, ale i zdrowe, nie? Ale co się ogólnie dzieje dzisiaj? Wchodzisz do cukierni, widzisz sernik i twój mózg mówi sobie, o, to musi być zajebiste, jeszcze zdrowsze niż jabłko, nie? Tyle słodyczy, tyle energii i bum, oczywiście walimy cały. Mózg mówi nam, że to jest dobre. Natomiast jakie są fakty? No słuchajcie, no, wchodzimy do cukierni, nie? <laughs> To są jednak takie abstrakcje w ogóle umysłowe, na które sami się łapiemy i wchodzimy po prostu w jakieś miejsce, to może być cukiernia, to może być supermarket i w ogóle rozważamy zakupy w tym miejscu jako jakiś skrót, jako jakaś po prostu przyspieszenie jakiejś czynności, nie? No bo w supermarkecie znajdujesz się po to, że chcesz mieć, wiesz, obejść wszystkie alejki, wychodzisz do kasy, idziesz do domu i masz to z głowy.
Natomiast też nie pamiętam już w którym filmie, ale była taka fajna scena, gdzie po prostu Włoch Sycylijczyk przyjechał do Stanów i mówi: co wy to robicie? Wy tu macie chleb, ryby, jak wy to możecie wszystko w ogóle ogarniać? Przecież to niemożliwe jest, przecież to się wszystko robi osobno. U nas na Sycylii to w ogóle każdy ten ma piekarnię, ten ma coś tam i ten ma ryby, a ten ma mięso, każdy ma co innego. W związku z tym po prostu system oczywiście nas tego nauczył, zakodował to w nas, też nas tak zaprogramował, że to jest wygodne. No i całego systemu wymówkarstwa, tutaj nie ma specjalnie co ukrywać, nie? Że to jednak dzisiaj działa bardzo mocno pod każdym kątem. Na zasadzie boli mnie głowa, wezmę tabletkę i będzie dobrze. No nie będzie, nie? W sensie cały czas spychasz problem, że to jest, wiesz, w tabletce, załatwisz tabletkę i będzie po temacie. No nie będzie. Tak samo, jak jesteś chory, typu na przykład mamy jakąś chorobę autoimmunologiczną, pozdrawiam wszystkich, którzy mają przewlekłe zapalenie błony naczyniowej oczu albo hashimoto, no to stary, przecież to nie jest tak, że ty weźmiesz tam sobie Euthyrox, mimo że dzisiaj już bez laktozy i będzie cacy. No to w ogóle brzmi jakoś no pięknie, ale i też niemożliwie, nie? Więc tu musi być szereg czynności, które do tego po prostu będą sobie funkcjonować. Więc tak tym bardziej jest z cukierem, nie? Że wchodzimy do cukierni i tłumaczymy sobie to, że co nam zaszkodzi jeden sernik, nie? W cukierni. <laughs> A cukier uzależnia, nie? Jakby wszyscy chyba już wiemy do dzisiaj i są na to konkretne materiały, kwity, że no, cukier po prostu równa się narkotyki, że to działa tak samo. No i dobra, słuchajcie, problem w tym, że nasz mózg nie rozumie różnicy między naturalną słodyczą owocu a koncentratem cukru w cieście, nie? No, ciasto, dobra, wiadomo. Dla niego to po prostu więcej dobrego. <laughs> Fajnie, nie? Ale my możemy skończyć z otyłością i cukrzycą. Po prostu ludzie się wywalają dosyć szybko dzisiaj, wiecie, mają 65, 74 lata, to jest największa jednak śmiertelność, nie? No i pytanie oczywiście, w jakim stopniu i jak my chcemy żyć. No dobra, to teraz wszystko to, co miśki lubią najbardziej, czyli jak mają wydać 300 zł, zastanawiałem się, czy nie dołożyć i czy czego nie porobić, czyli seks i reprodukcja w punkcie drugim, moi drodzy. Kiedyś każda okazja do rozmnażania była na wagę złota. <laughs> Fajnie, nie? Im więcej partnerów, tym większa szansa na przekazanie genów. No to się wydaje jakby tam logiczne, wiecie, nie ma jakby żadnych tam cudów na kiju, więc nie będę nic dodawał. A teraz wchodzisz na stronę porno i wiesz, i co widzi twój mózg, nie? Wow, nie, ale tam dupeczek, partnerek, partnerów i nasze geny będą wszędzie. No i tak zaczyna się spirala i uzależnienia, bo dzisiaj główne zaburzenia w ogóle erekcji, zaburzenia dopaminy, tej chęci, motywacji i tak dalej, no to dzisiaj jednak wszystko jest oparte na seksie, nie? Marketingi, tam różne rzeczy, no dzisiaj można znaleźć to wszędzie. I to jest dosyć poważny problem z tego wszystkiego. I co trzeba sobie zdać sprawę, to jest to, że mózg nie rozumie, że to są tylko piksele na ekranie. Dla niego to są realne szanse na reprodukcję, nie? No a konsekwencje? No to są problemy w prawdziwych związkach, no bo potem wiecie, zaburzenia erekcji, obniżona samoocena, no i też oczekujemy wtedy tego, nie? Że żona będzie skakać z żyrandola, nie? A to może tak nie być.
Moi drodzy, 3 są informacje i kontakty społeczne. Nasi przodkowie znowu? Każda nowa informacja mogła zadecydować o życiu lub śmierci. O, nowe ślady zwierzyny, nie? Albo uwaga, te jagody są trujące. Swoją drogą to dzisiaj pasuje chociaż do dzisiejszego świata. Wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Czyli banany mają tyle cukru, umrzemy. Ale to, że wpierdalasz sernik i popijesz kolą, to jest dobrze, nie? No więc to są dzisiaj takie farmazony, na które się po prostu łapiemy i to jest coś niewiarygodnego, gdzie po prostu łapiemy się na tym, że tak nas programuje system w całości, no i po prostu wchodzimy w tego typu rzeczy, nie? Nikt od banana, pamiętajcie, nie tyje i nikt też nie jest uzależniony od jabłka, nie? Jednak to po prostu jest od tego typowego takiego cukru walonego, no gdzie? Na przykład w cukierni, <laughs> bo zajmują się cukrowaniem, nie? <laughs> A zatem mózg nauczył się, że nowe info to przetrwanie. A dzisiaj scrollujesz Instagrama czy Facebooka, no w ogóle nawet dowiedziałem się niedawno, że z Instagrama można dzwonić, słuchajcie, niesamowite. Twój mózg myśli sobie, tak, tyle informacji. Będziemy najmądrzejsi i najbardziej zaradni na świecie. Jaka jest rzeczywistość? Prokrastynacja, FOMO, po prostu powierzchowne relacje. Mózg kompletnie nie ogarnia, że większość tych cennych informacji to tak naprawdę jest bezwartościowy szum po prostu. Kropka, moi drodzy. Więc punkt czwarty to jest stymulacja. Kiedyś naturalne bodźce dawały odpowiednią dawkę stymulacji, czyli udane polowanie, zastrzyk dopaminy. Znalezienie partnera, bum, endorfiny. Jedziemy naprzód. A dzisiaj bierzesz kokainę i co myśli twój mózg? O rany, to jest życie, to jest esencja zdrowia, energii, jesteśmy niepokonani, nie? No i tak to wygląda, po prostu oszukujemy siebie samych. Efekt? Oczywiście uzależnienie, problemy zdrowotne, finansowe, wiadomo, prawne. Mózg nie rozumie, że ta intensywna przyjemność krótkotrwała to w rzeczywistości powolna autodestrukcja. Widzicie wzór? Każdy z tych przykładów to bodźce sztuczne. My ludzie stworzyliśmy je sami. No i po co, nie? By oszukać własny mózg. Chcemy większej, łatwiejszej przyjemności, wiadomo, niż natura mogła nam zaoferować. Konsumpcjonizm, nie? Cały czas rośnie. To po prostu jest jak droga na skróty. Szybka, łatwa, kusząca, ale ma swoją cenę. I to grubą, bo kompletnie rozstraja cały nasz organizm. Problem w tym, że ewolucja to jest powolny proces. To trochę jak z dietą, nie? Nasz mózg nie miał szans nadążyć za tempem zmian cywilizacyjnych. Jeszcze kilkaset lat temu wszystko, co przyjemne, było też z grubsza korzystne. Dziś no, mamy pod ręką taką ilość przyjemności, o jakiej nasi przodkowie nawet nie śnili, nie? Królowie to tyle, co my dzisiaj oglądamy w porno, kobiet, to nie widzieli przez całe życie kobiet <laughs> na oczy. No i uwaga, to się nie zmieni samo z siebie. Nasze mózgi, nawet mózgi naszych prawnuków, same się nie dostosują. Wręcz przeciwnie, jako gatunek będziemy nadal dążyć do jeszcze łatwiejszej i jeszcze intensywniejszej przyjemności. Co to oznacza? Że musimy wziąć sprawy w swoje ręce, co dużo ukrywać. Musimy nauczyć się przechytrzać własny mózg. Jak? O tym porozmawiamy za chwilę. Kolejny punkt to powinny być proste techniki w ogóle radzenia sobie. Czyli okej, wiemy, że nasz mózg czasem nas zwodzi, ale nie jesteśmy bezradni. Istnieją sposoby, by przejąć kontrolę i przedstawię Wam kilka prostych, ale potężnych technik. Po pierwsze, myślenie długoterminowe to nasz mózg jest mistrzem w szukaniu natychmiastowej gratyfikacji, ale my możemy to przechytrzyć. Przed każdą decyzją zadaj sobie pytanie, jak będę się z tym czuł jutro, za tydzień, za miesiąc, za rok, jak to wpłynie na relacje long-termowe. To proste ćwiczenie może uratować się przed wieloma głupimi decyzjami. Po drugie, to będzie detoks od sztucznych bodźców. No, brzmi drastycznie, ale nie musisz od razu odcinać się od wszystkiego. Po prostu zacznij małymi krokami. Może godzina dziennie bez telefonu. Jakby, wiecie, no ściągnąć tam z 7 godzin na 4, nie? Ja bym proponował, że do 2, no ale gdzie 7 godzin, nie? Albo jeden dzień w tygodniu bez social mediów, cały weekend bez social mediów. Z czasem możesz wydłużać ten okres. Zobaczysz, jak twój mózg zacznie doceniać prostsze przyjemności. A kolejny to oczywiście jest powrót do natury, bo nasz mózg ewoluował w naturze, nie w betonowej dżungli. I po prostu spędzaj więcej czasu na łonie natury. No. To nie musi być wyprawa zaraz, wiesz, w Bieszczady, nie? Natomiast wystarczy spacer w parku, weekendowa wycieczka za miasto i naprawdę to zrobi ogromną robotę. Będziesz po prostu poszerzał horyzonty, będzie ci się łatwiej myślało nad danym przypadkiem, nad danym problemem, nie wiem, nad spółką, firmą, organizacją, nad rodziną, problemami zawodowymi, prywatnymi i tak dalej. Daj swojemu mózgowi szansę na reset. I kolejny punkt to jest po prostu doceń małe przyjemności. Zaskakujące, ale zajebiście skuteczne. Zacznij świadomie zauważać drobne, codzienne przyjemności, bo aromat porannej kawy, ciepło słońca na twarz, uśmiech przypadkowego przechodnia. Te małe rzeczy mogą dać ci więcej satysfakcji niż myślisz, a co najważniejsze, nie przeciążają twojego układu nagrody. I pamiętaj, że chodzi o zrównoważenie. Nie musisz całkowicie rezygnować z przyjemności współczesnego świata. Chodzi o to, by nauczyć się z nich korzystać po prostu mądrze, bez popadania w uzależnienie. Te techniki mogą wydawać się proste, a może nawet banalne, no ale skomplikowane w praktyce. Tylko uwierz mi, konsekwentne stosowanie mogą zdziałać cuda. To jak trening dla twojego mózgu. Z czasem nauczysz się cieszyć życiem bez ciągłej pogoni za coraz silniejszymi bodźcami, że musimy teraz nadrobić te powiadomienia. To nie jest takie ważne. Natomiast pamiętaj, to jest proces. Nie oczekuj cudów po jednym dniu, a po tygodniu sprawdzamy, czy to już to.
Bądź dla siebie po prostu cierpliwy. Twój mózg potrzebuje czasu, by się przestawić, ale efekty gwarantuję, że są warte wysiłku, że to warto patrzeć na wszystko długoterminowo. Dobra, dałem Wam sporo do myślenia, ale to dopiero wierzchołek góry lodowej. Jeśli naprawdę chcecie zrozumieć, jak działa Wasz mózg i jak możecie to wykorzystać na swoją korzyść, mam dla Was fajną propozycję. 18 września organizuję webinar, gdzie zagłębimy się w ten temat. Pokażę Wam, jak krok po kroku przeprogramować swój mózg, by pracował dla Was, a nie Wy dla niego. Dowiecie się, jak wykorzystać wiedzę o układzie nagrody, by osiągać swoje cele, zamiast wpadać w pułapki współczesnego świata. Link do rejestracji znajdziecie w opisie poniżej. Liczba miejsc, no cóż, jak zwykle, oczywiście jest ograniczona, więc nie zwlekajcie, to może być pierwszy krok do zmiany waszego życia na lepsze, a co to ukrywać, jesteśmy w najważniejszym kwartale tego roku. Na koniec chcę wam powiedzieć jedno. Wasz mózg to jest potężne narzędzie, ale jak każde narzędzie, trzeba wiedzieć po prostu, jak go używać. Nie pozwólcie, by współczesny świat przechytrzył wasze umysły. Weźcie po prostu sprawy, co dużo ukrywać, w swoje ręce. Pamiętajcie, małe, codzienne decyzje kształtują nasze życie. Po prostu zacznij od dziś, od teraz. Bądźcie mądrzejsi od swojego mózgu. Sylwester Kłos, traktujcie jak Porsche, czekam na Was na webinarze. I do zobaczenia.